Kiedyś żyliśmy w świecie, w którym istniało PlayStation Portable, a później PlayStation Vita. I powiedzcie, komu to przeszkadzało? No, najwyraźniej Sony, ale chyba już przestało, ponieważ według ostatnich dość wiarygodnych plotek Sony przygotowuje nowe przenośne PlayStation. I to nie będzie PlayStation Wii U jak PlayStation Portal, tylko pełnoprawna przenośna konsola. O mocy podobno gdzieś pomiędzy Xboxem Series S a PlayStation pięć, a ja ważę gdzieś pomiędzy siedemdziesiąt a sto dziesięć kilo. Nie no, to są całkiem spore możliwości, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że sprzęt powinien wytrzymywać tak przynajmniej ze dwie godziny na jednym ładowaniu. Ale w co będziemy na tym grać, skoro Sony na jednej konsoli nie ma zbyt wielu eksów? No to akurat całkiem ciekawe, bo podobno to PlayStation będzie odpalało gry z P S cztery, z P S pięć po specjalnych łatkach i niektóre gry z P S sześć, więc nie dostanie osobnych, tylko będzie korzystało z biblioteki innych konsol PlayStation. Kupiłbym, premiera zapewne jakoś w dwa tysiące dwudziestym siódmym, więc warto już zacząć odkładać, znając ceny konsol i akcesoriów Sony.